Na wstępie chciałem powiedzieć, dlaczego wybrałem właśnie rower firmy Kellys, a to dlatego, że chciałem nowy, ramę, nowy rower i na w miarę nowoczesnej ramie. Na dwa tysiące osiemnasty rok firma Kellys wypuściła całkiem nową ramę, yy, która też bardzo mi się podobała, z wirtualnym punktem obrotu, ale o tym później, i w bardzo dobrej cenie. Nie chciałem używanego roweru na lepszym osprzęcie, bo jednak wolę nowoczesną ramę, bo to rama jeździ, osprzęt zawsze można zmienić. Dobra, przejdźmy teraz do roweru. Rama posiada wewnętrzne prowadzenie przewodów, w sumie tak nie do końca, bo tutaj widać one przechodzą, ale jest wewnętrzne, yy, są bardzo ciche, w ogóle nie hałasują i też zaletą tego jest, że trudno je uszkodzić. Wadą niestety jest yy, to, że w środku tutaj w tej ramie ta rama nie jest wyszlifowana i musimy takie końcówki od pancerza zamontować. Nie wiem, czy to będzie widać, bo ja nie dałem takiej końcówki raz i po prostu yy, przycięło mi ramę podczas pracy zawieszenia, nie ramę, tylko przewód. Przecięło mi, wyleciał mi olej hydrauliczny, straciłem hamulec. Także to jest akurat y, wada, że tutaj y, to pęka, powinno być to wyszlifowane. Y, kolejnym tutaj z budowy są zaletą są łożyska. Bardzo łatwy jest dostęp do łożysk. Wystarczy odkręcić tą śrubkę, y, śrubkę, no taką plastikową śrubkę można powiedzieć. W środku jest taka długa tuleja na całą długość. Wypychamy ją palcem i mamy te łożyska, wszystko jakby na wierzchu, nie musimy tutaj się męczyć tego, jakoś cudować. Dostęp do tych części też jest łatwy. Oryginalny zestaw kosztuje niecałe chyba dwieście złotych, nie wiem, sto pięćdziesiąt, nie pamiętam. Oczywiście można iść do sklepu, dobrać sobie samemu i wyjdzie nam też dużo taniej. Waga ramy jest, znaczy waga jest dosyć, dość, dość duża, jeśli chodzi o, o, o tutaj o ten rower, bo rama waży ponad trzy kilogramy. Udało mi się znaleźć i dokładnie niby trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dwa gramy. Jest to rower enduro, więc myślę, że ta waga jest znośna, lepiej mieć trochę, trochę cięższą ramę, ale, ale pewną. Na razie mi się z tym rowerem nic nie dzieje. O dalszej budowie typu, że mamy tam dwie sztywne osie i takie różne tam bajery nie będę mówił, bo to każdy sobie może zobaczyć w specyfikacji, więc, więc byłoby to bez sensu. Dlatego no, będę mówił o tym, co interesuje użytkowników tego roweru, bądź, bądź przyszłych użytkowników tego roweru. Jeśli chodzi o jazdę w dół tym rowerem, rower jest bardzo stabilny i bardzo szybki. To dlatego, że jest długi, ma bardzo płaski kąt główki, sześćdziesiąt pięć stopni.
Przez to ten rower po prostu im szybciej jedzie, tym lepiej. Porównałbym go też do roweru D H, czyli takiego zjazdowego. Im, im szybciej jedziemy, tym czujemy się pewniej. No oczywiście ma to też swoje wady, bo przez to rower jest mało zwrotny i na początku przygody po prostu nie umiałem w ogóle nim skręcać. Był bardzo toporny. Z czasem już było, było lepiej, no ale niestety jest to mało zwrotny rower, jeśli chodzi o jakieś kręte, kręte ścieżki. Tył. Tył tutaj w zawieszeniu jest bardzo sztywny, jeśli pędzimy gdzieś tam sobie na, i chcemy mocniej zakręcić, nie czujemy jakiegoś tam uciekania koła na boki. No trzeba też wziąć, wziąć pod uwagę, że ja jestem lekki, ważę sześćdziesiąt siedem kilogramów, dlatego też no, nie ma takiego obciążenia ten rower, nie wiem jak z osobami cięższymi, ale też nie spotkałem się w Srebrnej Górze, gdzie te rowery można testować, czy gdzieś na jakichś forach, żeby ktoś narzekał tutaj na jakieś luzy yy, przy tym tutaj mocowaniu tego linku, tego wszystkiego. Więc myślę, że rozwiązanie jest dobre i nie trzeba się o, o to martwić. Rowerem też dużo skakałem. Czasami też pozwolo-, po-, pozwoliłem skakać tym rowerem innym i też rower nie ma problemu, wytrzymuje, yy, wytrzymuje te obciążenia. Nie zawsze są doloty, więc czasami są niedoloty. Wiadomo, tutaj ucierpi obręcz, ale no też nie chcę o tym gadać, bo obręcze są różne, można nawet najdroższe obręcze szybko wygiąć. Mówimy o rowerze Kellys Swag, mówimy o ramie. Re-, nic się z tą ramą nie działo, miałem też kilka wypadków, yy, nic nie pęka, nic tutaj się z tym nie dzieje, także też, yy, skoki nie robią jakby wrażenia na tym rowerze. A jak już mówiłem o tych obręczach, no właśnie muszę powiedzieć jedną rzecz, no bo w końcu kupujemy rower kompletny, to obręcze były, są zbyt wąskie. dwadzieścia trzy milimetry do roweru enduro jest, y, to bardzo mało. Jak ktoś agresywnie jeździ, łatwo ściągnąć oponę z obręczy. Na dwa tysiące dziewiętnasty rok Kellys już nie ma tego problemu, wprowadził obręcze dwadzieścia siedem milimetrów szerokości, ale o tym będzie na końcu odcinka, więc jeżeli chcecie sobie porównać, y, model dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dziewiętnastego, co się zmieniło, możecie przewinąć od razu na koniec, ale miło, miło by było, gdybyście oglądali całe i dotrwali do końca. Jeśli chodzi o jazdę rowerem, tym rowerem pod górkę, nie jest ona ani uciążliwa, ani przyjemna. Po prostu jest to rower enduro, on ma się wtoczyć na, na górę, a nie sprawiać nam jakąś frajdę czy lekkość, żeby tak się jechało. I moim zdaniem Kellys, y, Swag to, to zadanie po prostu spełnia. Wjedziemy na górę, żeby zjechać, żeby zjechać w dół. Co tutaj można powiedzieć? Zawieszenie, jak już mówiłem, nie buja, również na podjazdach, a to dlatego, że zastosowano wirtualny punkt obrotu. Wirtualny punkt obrotu jest to takie ogólne pojęcie, o co tam chodzi, to sobie poczytajcie w internecie. Chodzi o to właśnie, że tutaj występują pewne naprężenia, to zawieszenie nam działa góra-dół, Tył ten łańcuch nam się przesuwa, a wirtualne zawieszenie, wirtualny punkt obrotu ma na celu to, żeby stale ten łańcuch był równo napięty, przez co możemy mocniej depnąć w pedały, bez tego odczucia właśnie uginania się wszystkiego, że ten rower pływa, bez możliwości, bez możliwości, może nie, może trudniej nam będzie zerwać łańcuch, możemy większe obciążenie przenieść, a właśnie ciskając na te pedały przenosimy też większą siłę na nasze koła. To nie ucieka nam ta moc, bo właśnie przy furach jest to, że gdy pedałujemy pod górkę, czy nawet tam na równym, dużo mocy tracimy przez zawieszenie. Tutaj właśnie jest tak zastosowane, że ja jestem zadowolony. Wiadomo, jacy jest doświadczeni zawodnicy, oni byli mniej zadowoleni, ale to też trzeba porównywać, że ten rower kosztuje tyle, a rowery z górnej półki, jakichś tam treków czy coś też kosztują swoje. Dlatego myślę, że podjazdy tym rowerem nie są może jakoś super przyjemne, ale nie są też trudne. Wystarczy trochę popedałować, bo jak ktoś tam ma technikę, nie będzie miał, miał z tym żadnego problemu. No, ciężar roweru też robi swoje, bo to jest ponad piętnaście kilogramów, więc no pchać taki dziesięciokilogramowy rower X C pod górkę, a pchać taki, taką maszynę jeszcze na pełnym zawieszeniu sto sześćdziesiąt skoku pod górkę. Dobra, czas na podsumowanie. Mam oczywiście ściągawkę, więc rower na pewno jest mocny i bezawaryjny. Wykluczając te linki, które tutaj pękają, nie było z nim większych problemów, nie miałem jakichś luz, jakichś luzów, że musiałem serwisować ten rower. Tylko te linki to w sumie odkryłem przez to, że wymieniłem hamulce, więc naprawdę duży plus za dobry rower, mimo że, był, że, że była to nowość na dwa tysiące osiemnasty na zupełnie nowej ramie. Super. Obręcze słabe. Słabe obręcze i to jest y, duży minus Kellysa, bo oprócz tego, że one są zbyt wąskie, to też takie słabo, no słabej jakości trochę, no też wiadomo, ten rower jest tani, więc nie mogę dać jakichś mocnych obręczy. Mimo to no, w większości uszkodziłem też te obręcze z mojej winy przez zbyt niskie ciśnienie, ale obręcze są dużym, du-, dużym minusem. Kolejnym plusem to jest jazda w dół. Naprawdę jazda w dół na tym rowerze po takich szybkich trasach, gdzie nie mamy jakichś tam ciasnych, mocnych zakrętów, tylko tak jak na przykład w Srebrnej Górze, gdzie ciśniemy sobie w dół ze znaczną prędkością, jest to duża frajda. Rower jest bardzo długi i dzięki temu on jest bardzo stabilny, co dla niektórych może się nie spodobać, bo właśnie jest mniej zwrotny, ale na dwa tysiące dziewiętnasty rok już te rowery są inne, a co będzie na dwa tysiące dwudziesty to nie wiem, ale o dwa tysiące dziewiętnasty niedługo zaraz porozmawiamy w sumie. Yy... Aha, męczy rower na dojazdach. Yy, w takim sensie, że przez to, że jest długi i fajnie się jedzie w dół na spuszczonej sztycy, to gdy musimy dojechać na jakąś miejscówkę, czy tam jakiś spot, nie wiem, no gdzieś musimy dojechać i to jest dłuższa droga niż tam powiedzmy trzy kilometry, pięć, to rower robi się niewygodny, bo mamy wyciągniętą pozycję na rowerze, można oczywiście skrócić mostek, przesunąć to siodełko do przodu, mimo wszystko jest dość, dość długi ten rower i dałbym to taki plus i minus, bo No, z jednej strony fajnie się zjeżdża, ale znowu na dojazdach jest trudniej. I, no i właśnie dużym plusem też jest nowoczesna geometria w niskiej cenie, bo dostaliśmy rower dwa tysiące osiemnasty rok, czyli był to nowy rower już z nowinkami, czyli właśnie wirtualnym punktem obrotu, płaskim kątem główki i tego typu zmianami, które w innych droższych firmach no, trzeba za nie sporo zapłacić. Dobra, to by było na tyle. Teraz jeszcze chciałem na końcu powiedzieć o zmianach, które Kellys wprowadził na dwa tysiące dziewiętnasty rok, yy, usprawniając jakby trochę ten rower. Widocznie faktycznie on był trochę za długi, bo na pewno został yy, skrócony. To może wezmę kamerę w rękę i pokażemy jeszcze trochę rower. Dobra, i na koniec po podsumowaniu jeszcze to, o czym yy, mówiłem, czyli geometria i długość roweru i zmiany na dwa tysiące dziewiętnaście względem dwa tysiące osiemnaście. Zacznijmy może od długości, czyli reach, pozycja taka siedząca. Tutaj w moim rowerze jest pięćset dziewięćdziesiąt milimetrów, na dwa tysiące dziewiętnaście już jest czterysta sześćdziesiąt dziewięć przecinek osiem dokładnie milimetra, czyli dobre dwa centymetry zostały ucięte, długość mostka i tego ko-, inne komponenty zostały jakby te same, więc rower został skrócony, żeby ta pozycja była jednak wygodniejsza na różne dojazdy. Y, tylny trójkąt w moim rowerze to czterysta pięćdziesiąt pięć milimetrów, czyli naprawdę długi, bardzo stabilny rower na zjazdach, ale jak wspomniałem, y, trudniej jest nim skręcać. Na dwa tysiące dziewiętnaście postawili chyba na bardziej taki uniwersalny rower zabawowy i trójkąt wynosi czterysta osiemnaście, długość trójkąta czterysta osiemnaście milimetrów, czyli rower został, y, przystosowany też na jakieś single i takie ścieżki, żeby się trochę tym rowerem pobawić. Y, łatwiej jest też go pewnie poderwać, y, w powietrze. Długość całkowita mojego roweru to tysiąc dwieście siedem milimetrów, przecinek, tysiąc dwieście siedem przecinek sześć milimetra, czyli dość długa maszyna, a w dwa tysiące dziewiętnastym roku zostało też to skrócone, ta baza kół, i wynosi tysiąc sto dziewięćdziesiąt osiem milimetrów. Na końcu jeszcze taka jedna z ważniejszych rzeczy, czyli kąt główki. W moim rowerze jest on bardzo płaski, wynosi sześćdziesiąt pięć stopni. Na dwa tysiące dziewiętnaście troszeczkę zmienili i dali sześćdziesiąt sześć stopni. Przez to rower nadal jest może bardzo stabilny, ale tak jak mówię, jest nim łatwiej skręcać. Czyli Kellys poszedł jakby w bardziej zabawowe rowery, nie, nie zrobił z Kellysa kolejnej zjazdówki, no bo ten rower to już tak podchodził trochę pod, pod zjazdówkę. Jednym się to podoba, innym nie. Mi się osobiście fajnie jeździło, ale myślę, że na tym nowym rowerze jeździłoby mi się trochę lepiej, bo też yy, trzeba czasami skręcać. No nie wiem, może uda mi się gdzieś ten rower przetestować, bo jeszcze nie jeździłem na dwa, na dwa dziewiętnaście. Na koniec yy, Może tak, na koniec, czy kupiłbym ten rower jeszcze raz? Kupiłbym, bo naprawdę w tej cenie dostać nowoczesną geometrię to duży plus. Mimo że nie mam porównania też do innych rowerów typu Marin, który, które też, która fir-, firma, która też robi te rowery w dobrej cenie, z dobrym osprzętem, na nowoczesnej geometrii. No jeździłem tym Kellysem i jeszcze tam kilkoma innymi rowerami jak Dartmoor, czy tam nie pamiętam już jakieś inne. No i Kellys przypadł mi do gustu, jechałem też nim w Srebrnej Górze i po tym przejeździe w Srebrnej Górze po prostu wybór padł na, na Kellysa. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego roweru, yy, dlaczego w nim zmieniłem różne rzeczy, albo po prostu chcecie kupić rower i też macie jakieś pytania, piszcie śmia-, śmiało w komentarzach, jeżeli będę w stanie, to Wam odpowiem. Tyle w temacie, dzięki za oglądanie, dzięki wszystkim, którzy oglądali do końca i dotrwali do tego. Żegnam się teraz z Wami, do zobaczenia. Przy okazji zapraszam do subskrypcji. To wszystko, dzięki, cześć.